Siemanko, z tej strony Blissspl. W tym filmie pokażę wam nowy, najlepszy skrypt na kopanie na AFK na serwerze rapy.pl. Dodatkowo mam dla was konkurs na RapyBoxa. Jeżeli chcecie wziąć udział, wystarczy zostawić lajka, suba i napisać w komentarzu swój nick z Minecraft. Wyniki konkursu będą za 3 dni, a teraz zapraszam do oglądania. I teraz tak, wchodzicie na Discord podany w opisie oraz w komentarzu. Wjeżdżacie na samą górę, wchodzicie pod ten link i pobieracie wersję 1.1. Musicie ją uruchomić oraz zainstalować. Wtedy, jak już macie ją zainstalowaną, zjeżdżacie na sam dół i pobieracie skrypt, jaki chcecie. No oczywiście skrypt 1.3 będzie działał od CH1 do CH3. Na przykład sobie pobiorę CH5, już przed chwilą pobierałem, ale pobiorę jeszcze raz. I teraz tak. Uruchamiacie go, naciskając dwa razy na niego. Wtedy przechodzicie do Minecrafta i ustawiacie się w tym miejscu. Na strefie MVIP. Żeby korzystać z tego skryptu, musicie mieć rangę MVIP, żeby mieć dostęp do takich komend i żebyście mieli dostęp do tych stref, co nie? Wtedy ustawiacie się tutaj, tak jak widzicie tutaj. I teraz, co jest ważne, tutaj, widzicie moją myszkę tutaj, musicie mieć napisane 180, bo inaczej wam nie zadziała. Ustawiacie 180 i wtedy naciskacie przycisk F8 i zaczyna wam kopać. I to tyle. Jak chcecie wyłączyć, naciskacie F9. No i to jest cała magia. Oczywiście skrypt będzie wam zmieniał CH. Co jest ważne, nie możecie być na CH1, bo wtedy wam skrypt nie zadziała. Bądźcie sobie na CH2, 3, 4, byle jakim. Nie możecie, jeżeli zaczynacie skrypt, nie możecie być na CH1. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie na RapyBoxa. Wystarczy zostawić lajka, suba i napisać w komentarzu swój nick z Minecrafta. Wyniki będą w okolicach za 3 dni. To tyle, życzę miłego dnia. Siema!